Przystanek autobusowy przy Alei Poznańskiej w Pile. To w tym miejscu ostatni raz była widziana 14-letnia Daria Młynarczyk. Dziewczynka zaginęła 9 listopada 1995 roku. Do dzisiaj nie wiadomo, co z nią się stało.
W dniu, w którym ona zaginęła, ja byłem w pracy, a Daria jechała do księgarni po książkę do angielskiego. Umówiła się z koleżankami, ale one jej tam miały inne jakieś problemy czy obowiązki i po prostu nie pojechały z nią. No to więc postanowiła jechać sama. No i do żadnej z bibliotek nie dotarła. We własnym zakresie i z przyjaciółmi zaczęliśmy po prostu jej szukać. No wiadomo, procedura jest 48 godzin, musi minąć od zaginięcia. Dopiero policja wtedy podejmuje jakiekolwiek kroki, a do tego czasu my we własnym zakresieśmy sprawdzali wszystkie lokale, restauracje, kluby. No na początku wiadomo, że wykonywało się telefony do Darii koleżanek, do tych, co ona z nimi kontakty utrzymywała, ale nikt nie mógł nam udzielić jakiejkolwiek informacji na jej temat. Ostatni raz była widziana na przystanku, czekała na autobus, a widziana była przez sąsiadkę naprzeciwko naszego bloku.
Nie jest pewne, że dziewczynka w ogóle wsiadła do autobusu, dlatego też te analizy, które zostały przeprowadzone przez funkcjonariuszy tego specjalnego zespołu i ich wnioski wskazują, że dziewczynka została uprowadzona, zamordowana, a jej ciało ukryte.
Pan był sąsiadem Młynarczyków.
Tak.
Znał pan Darię.
Znałem.
A pan jak ją wtedy ostatni raz widział tego dnia?
O, ja pamiętam, jak ją widziałem.
Pan przesłuchiwany w tej sprawie?
Tak.
Tam podobno była taka sytuacja, że proponowano panu wariograf. Badanie wariografem. Pan się nie zgodził, tak? Jak to było?
Tak.
A czemu pan się nie zgodził?
No, dlatego, że policja tam takie sytuacje stwarzała, że nie wierzę ani prokuratorowi, ani policji.
Co państwo przeżyliście jako rodzina po zaginięciu Darii?
Jak każda rodzina, dramat rodzinny. A po drugie, no, byliśmy zdołowani, niepewni siebie w pewnych sytuacji, jak to się mówi. Człowiek jest no, jakby w wirtualnym świecie żył. Jesteś po prostu bezradny, bo jeżeli masz jakikolwiek punkt zaczepienia, no to dążysz tym śladem, a my nie mieliśmy nic i nie mamy do dzisiaj.
Komendant Wojewódzki Policji w Poznaniu wyznaczył nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych dla każdej osoby, która przekaże informacje, które okażą się pomocne w wyjaśnieniu zagadki tego zaginięcia.
Za kilka dni minie 26 lat od momentu zaginięcia Darii. Mimo upływu czasu liczę na Państwa pomoc. Może ktoś z Was coś widział lub wie na ten temat. Każdemu zapewniamy pełną anonimowość.